Siemanko, 11 listopada, Poszukiwacz Tom z tej strony, zapraszam na film. Dzisiaj jadę w nowe miejsce. Mam nadzieję, że coś zobaczymy lub znajdziemy, zobaczymy. Może tutaj coś się poszczęści. Trochę kilometrów za mną jest, ale dzień wolny, więc mówię, jadę. No to co, widzimy się już w lesie. Jak coś będzie, to nagram i miłego oglądania. Takie tereny ciemne. Pogoda taka pochmurna. No i mam worek na śmieci też. Będę zbierał puszki. Zobaczymy w nowym miejscu, ile nazbieramy. To jest pierwsza. No wiadomo, sezon grzybowy się kończy, to inne wyskakują. Teraz poczekajcie chwilkę. Ja otworzę worek. I co, mamy pierwszą puszkę. Zobaczymy, co dalej. No te puszki to przy okazji zbieram. Zobaczcie, ile tego robactwa takiego jest. No i dobra, widzimy się już pewnie niedługo. No i widzimy tutaj, że łosie się kręcą w takich miejscach właśnie. Mówię, pojadę na te łosiowe miejsca takie. Mam nadzieję, że mi się uda coś nagrać. Świeże ślady. Także nie jest źle. Liście opadają, już prawie wszystkie opadły. Tu jeszcze tam parę zostało. To na dniach pewnie opadną. No i co? Idziemy, zobaczymy, czy się coś uda nagrać. No i widzimy łosia. Poczekajcie, przybliżę wam. To klępa będzie. Widzicie? Sorry za jakość, ale jest ciemno dzisiaj. Tak. Widzicie, coś jest. Mówię, nowe rewiry.
Jedna sztuka jest. No jak na razie. Przeszedłem może, nie wiem, z kilometr. Nie będę jej straszył, niech sobie chodzi. Jeszcze rzucimy okiem na nią. Klępa. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, czy łosik jakiś będzie. Także co, lecimy dalej. Ponagrywamy trochę. Tu jeszcze raz ja. Tu są dwie sztuki są, wiecie? Czekajcie, tu jest jeden. Spróbuję wam zaraz nagrać, zobaczymy. O, czekajcie. Druga sztuka stoi, tu jest jedna. A gdzieś tu była druga, czekajcie. To, jak to łosie. Tu jest jedna. Stoi tak. A druga gdzieś tu będzie zaraz. O. Na razie nie widać tak. Łoś to zawsze tak się ustawi, że go ciężko zobaczyć. Każdy jeden. To chyba młodziak jakiś będzie, co? Z matką chodzi. Kurde. Ciężko go namierzyć. Ja tam nie będę podchodził. Tu stoi chyba, co? O, tak się ustawił. Czekajcie, spróbuję tak inaczej podejść. Ale mi tu coś się dzieje w tym lesie. No, widać, chyba młody będzie. Ale przód pokaż. A nie taki młody. Nie taki młody jest. On się No dobra, lecimy dalej, bo widać klępa z młodym chodzi. O, klępę fajnie widać. Klępa tu. Nie będę ich straszył. A młodziak? Młodziak, gdzie ty jesteś? Tu. Chyba młodziak. No, chciał zobaczyć ten łeb. Ale kurde. No, jestem blisko nich. O, teraz będzie może widać ten łeb.
Też nie widać. Muszę tak inaczej podejść, wiecie? Teraz będzie widać może. No jestem blisko nich już, naprawdę. Też nie widać. Ej, to nie młodziak. Jakieś łopaty ma chyba, co? Poczekajcie, podejdę bliżej i wam nagram. Ja wam powiem, że tam jeszcze jeden leży. Tamten to... Kurde, ma te łopaciska chyba, co? Tu leży, zobaczcie. Aż podejdę. Tu trzy sztuki są. O, ale łopatki ładne. No. Ale mi się fortnęło. Leży stary. Co ty tu masz? Jakieś widlaczki ładne? O, teraz będzie fajnie widać. Czekajcie. O, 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 o. Poderwał się. No miejscówka fajna, ale kurde, czemu on tak się ustawi zawsze? O, teraz patrzą na mnie wszyscy. Ten mnie interesuje. Jakie ty masz te łopaty? Ale się ustawiał zawsze, no naprawdę. O, teraz będzie widać może lepiej. Jakieś dwójki, trójki. Jakiś szóstaczek. Ale jest ich, kurde. Cztery sztuki.
Dobra, nie będę ich straszył. Jak wam się podobały takie filmiki, dajcie suba, lajka. Dobra, lecimy dalej. Tu 4 sztuki chodzą. Także jest nadzieja, że coś może się znajdzie. No teraz takie mam pytanko do was, bo znalazłem teraz taką obrączkę gołębią. Czekajcie, przekręcę. Dajcie znać, czy ona jest stara, czy jeszcze ta aluminiowa widać. Leżała tutaj, bo pukało chyba. Deszcz ostatnio padał. Idę sobie teraz tak tą drogą, pójdę w te krzaki, w te świereczki, sosenki. Zobaczymy, co dalej. I dwie puszki mam jak na razie w worku. Takie strony teraz obrałem. I zobaczcie, co znalazłem. Od krowy. To jest róg. Ciekawe, jakiej tu obleciał ta masakra. Ładny nawet taki. Dobra, zostawiamy to i idziemy dalej. Puszek 5 sztuk. Zobaczymy, co dalej będzie. Idę sobie tego drogą, już puszek mam nawet sporo. Jakiś drut aluminiowy, a tutaj zobaczcie. Nadal są te łosie. One za mną chodzą. Normalnie. Trochę postoję, ponagrywam. Mi się nie śpieszy, a trochę podejdę bliżej, tylko sobie ukucnę. Kurde, ciekawe, jakie ten ma te łopatki.
Tak kurde, ale ładne ma. Coś na podobę. Takie rozpięte fajnie. Kurde, że telefon dzwoni. Poczekajcie chwilę. Spróbuję podejść troszkę bliżej. Chciał fajne mieć ujęcie. O, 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 przechodzą. Może przejdą sobie. Młody idzie. O, i stary też będzie szedł. Takie ma, zobaczcie teraz. Takie. Kurde, ciężko powiedzieć, dwójki chyba. Czekajcie, podejdę jeszcze bliżej. Jestem parę metrów od nich. O, teraz będzie fajnie widać. Kurczę, wyłoż mi to. Dobra, nie będę ich straszył. Idę dalej. Zaraz wam pokażę też, ile mam śmieci nazbieranych. Jeszcze chwilę. Zobaczcie. Już tyle puszek. Teraz tam nie będę już szedł, jak one poszły, żeby za nimi nie chodzić. Pójdę sobie tam w lasy. Może coś tu dozbieramy jeszcze, może coś nagramy. No i co, widzimy się już pewnie, jak coś będzie ciekawego. Już mam tyle, pół worka prawie, zobaczcie, ile tu jest tych puszek pełno po tych lasach. Ile już mam? Zaraz pokażę, zobaczcie. Jedna, tam następna zaraz będzie.
Masakra. O, następna. Dłuższy czas leżała. Jakby tak cały dzień poświęcił na te puszki, to by z parę worków miał. No ja zbieram przy okazji. Trochę czyściej będzie, no i też sprzedam. Kupię za to pewnie worki jak zwykle. <clears throat> Zobaczcie, jakie grzyby. No pokażę. Tego jest pełno. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie, nawet i na drzewie rosną. A tu jakie grzyby wielkie, kurde. Zobaczcie. Masakra. Taki worek już. Takie wielkie grzyby. Zobaczcie, moja noga. A taki wielki grzyb. Dobra, lecimy dalej. Już może tych puszek tak nie będę wam nagrywał. Tak sobie idę taką drogą. Tutaj tak kopnąłem. Coś jest w środku. Ale co? Kurde. Tu nic nie ma. Coś. Zobaczcie. Zobaczcie, ile drobniaków to zgubił. Masakra. Piątka jest. Dwójka. Jakiś grzybiarz chyba. O cię grom. Coś tu jest 20 zł, jak nie lepiej, więcej. 3, 8, 10. Tak na szybko. 11. Ale mi się pofarciło. Dłuższy czas to leży, bo widać. Ale jaja. Zobaczcie, ile tego jest.
Uhuhu. To jest kilogram. Może nie, ale... A dalej coś jest? Coś widać się zgubił. Jakiś grzybiarz, a jakieś dziecko może. Coś porwane tu mam rączki? Nie. Dajcie znać w komentarzach, jak ktoś może z was, to lokalizację mi podajcie, to wam oddam. No tyle drobniaków. Masakra. Albo jakiś kurier, albo nie wiem. Do wydawania resztę. Nie mam pojęcia. Kurde, ale się pofarciło. A ja idę z tymi puchami już w stronę auta. No kurde, coś leży, mówię, wezmę, sprzątnę. O tu, o, jeszcze mokra cała. No to dzień zrobiony jak nic. Pierwszy raz takie znalezisko. Takiej ilości monet. Uff, masakra. Może właściciel się znajdzie, to oddam. To mi to w ogóle nie jest potrzebne. A jak się nie znajdzie, to kupimy worki czy coś takiego. Dobra, lecę dalej w stronę auta. Jak wam się podobały film, dajcie komentarz, lajka, suba. Teraz nagram dla was pewnie w weekend, w sobotę, jak będzie czas. No i to trzymajcie się. Na razie. A ja policzę te pieniądze jeszcze. Kto będzie ciekawy w komentarzu, może napisać, ile tu jest tego. To będzie najbliżej. To nie wiem, jakoś może coś tam wyślę wam. Dobra, na razie. A ja jeszcze zobaczcie, tutaj mam puszki. Czy puszkę jedną. Po drodze też zbieram. Jak widzę, sprzątam. Nic nie może się zmarnować. No i w lesie jest czyściej, bo jest normalnie masakra. Z kilogram puszek znalazłem. A długo nie chodziłem. Dobra, teraz już kończę naprawdę. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć.